Cześć, dzień dobry, buongiorno, witajcie, poznajcie tego pana, jeszcze nie był na naszych vlogach, jest to mój kuzyn, kuzyn Przemek.
Siema, hej. Cześć, witam.
No, wita serdecznie, widać...
Nie mam mikrofonu.
A, trzymaj. Przyjechaliśmy właśnie do Marchewkowa, jesteśmy u babci, zaraz zaczynamy posiedzenie, czyli przy stole, standardowo. Babcia dzisiaj serwuje pierogi, jak i gołąbki, także co, no, zaczynamy.
Też, bo my w ogóle nigdy nie mamy. No
Dobra, jest i synek, proszę bardzo, na kolorowym kocu leży. Obserwuje świat, poznaje inne lampy, może tak, bo zawsze Oliwier obserwuje lampy dookoła. Tutaj kolorowy kocyk jest.
Ale ogólnie dzieci tak mają, nie?
No.
Ostatnio też jakiegoś TikToka widzieliśmy, że właściwie tam dziecko tak było zapatrzone w lampę.
Okej. Mamy już gołąbki, proszę bardzo. Dla mnie gołąbki, dla Lubka pierogi się już gotują. Zaraz pójdę do kuchni, zobaczę, czy babcia się nie speszy. Wiecie jak to.
U babci wybór jak w hotelu.
Przy sobocie, weekend, pogoda piękna. Później zobaczymy, co będziemy robić. Na razie luźno, na razie luźna sobota, może na spacer jeszcze jakiś pójdziemy. Proszę bardzo, są i pierogi dla Lubka. Ruskie, nie byle jakie. Proszę bardzo, skwareczki muszą też być. Elegancko.
Pewnie, takie pierogi u babci, jak nie być zadowolonym.
Ja tutaj gołąbka też już ogarniam. Bardzo pyszny, więc smacznego.
Smacznego!
Korzystamy z pięknej pogody i wyruszamy na Marchewków. Standardowym punktem tutaj w Marczowie jest spacer po moście. Oczywiście przypamiętał się mój kochany braciszek. <laughs> Jest i siwy. No i co, idziemy. Mamy jeszcze w planach dzisiaj pojechać w pole, w odwiedziny, ale czy nam się uda, to zobaczymy. Czekamy na znak. Znaki dymne, świetlne i w ogóle. Babcia miała iść z nami, ale dzisiaj coś się za bardzo nie czuje. Na spacery. Zobaczymy, może spływy kajakowe będą.
W tym miejscu Roksana opowiadała, jak to z Siwym spędzali dzieciństwo. Kurczę, niestety nie nagrał nam się dźwięk. Postaram wam się odwzorować mniej więcej, jak to wyglądało. Nie wiem, czy oglądaliście ten film czekając na sobotę. Jeżeli nie, to musicie go zobaczyć, ale ja przedstawię wam scenę, która idealnie obrazuje to, co ja mam w głowie, jak wyobrażam sobie ich dzieciństwo. Wyglądało mniej więcej tak.
Jak mi się nudzi, to wyciągam kosiarkę i zaczynam kosić. Jak jest wysoka trawa. Już wykoszę trawę, już wszystko zrobię, to siadam i siedzę i czekam, czekam i nie można się doczekać do dyskoteki w nokaucie.
Oliwier nam zasnął, ja mam ochotę pomoczyć nogi, więc Lubek zostaje tutaj na dyżurze. Siwy proponuje skok na gołą dupę. Może nie, bo za dużo osób jest. Ja chcę sprawdzić, mówię, co roku za dzieciaka tutaj się kąpaliśmy i całymi dniami tak naprawdę, ale teraz tutaj jakiś chłopczyk jest. Nie wiem, czy to jest na odpowiedniej. No ale dobra, spróbuję tamtędy. Siwy weźmie kamera, ja się zamoczę.
No na pewno bym się nie zamoczyła, na bank. Nie ma opcji. <laughs> Ja nie wiem, jak my się tu mogliśmy kąpać. Ale dobra, człowiek starszy już jest wygodniejszy. Inaczej temperaturę odczuwa. Ale w sumie jakbym się przyzwyczaiła, to może bym weszła. Za stówę bym weszła. A za dychę nie. Za dychę mogę zamoczyć o nogę całą. Nie wzięłam pod uwagę to, że tutaj jest muł. Chyba spodenek mam. Fajna. Aktualny stan wody bardzo niski, jest sucho. Misja specjalna. Jesteśmy tutaj, proszę bardzo, z Lubkiem. Są i nasi goście specjalni. Jedziemy na żniwa, tutaj do naszego pobliskiego rolnika, więc zobaczymy, co dzisiaj będziemy kosić. No i co? Widzimy się już na miejscu.
Znaleźliśmy chłopaków, ogólnie było ich słychać.
Tak. Sprzęt znaleziony, więc...
Dawaj, zobaczymy, czy jest otwarty.
A jak?
No i pięknie.
Proszę bardzo. Robimy przejęcie tego, nie wiem, o tym jeszcze o mnie nie wiecie, ale co nieco jeździłam.
To nieco potrawię.
Więc odpalamy furę, jeździmy do chłopaków. Normalnie.
Dawaj, odpalaj.
Jak ja nie umiem.
No sprzęgło wciskasz i ruszasz.
<laughs> Nie umiem.
A są kluczyki?
Kluczyki normalnie. No. Nie, bo to będzie niebezpieczne. Normalnie sprzęgło jedę?
<laughs> No nie wiem, czy coś nie jest zapięte, poczekaj.
A ty wiesz, ty jeździłeś ciągnikiem?
Takim malutkim.
Kurwa, jeszcze <laughs> rozjebamy tutaj.
Czekaj, czekaj.
Chłopaki już przyjechali, także no nie będziemy robić tutaj przypału, bo nas nie zaproszą następnym razem. Hello. Ile tam się osób zmieści? Dwie. Dobra. Przez to, że jest ograniczona liczba, znaczy liczba osób w kombajnie, wiadomo, zaszczyt mnie kopnął, tym razem to ja pojadę. Lubek z ekipą został i tam pogada sobie z Przemkiem, a my tutaj z panem kombajnistą, oczywiście z ziomeczkiem, pojedziemy i powiem wam, że fajnie, bo dzisiaj jest mega gorąco, a tu jest normalnie klima. Radyjko gra. Bardzo, a co kosimy, żebym wiedziała? Przeżyto? Dzisiaj jedziemy z przeżytem. Ostatnio był jęczmień, no a teraz przeżyto. Elegancko. No z tej perspektywy Marczowa jeszcze nie widziałam, powiem wam. No super, super, pięknie widać Ostrzycę, nasz kościół tutaj. Dobrze, pogoda dopisuje, bo coś się niby zanosi na deszcz, ale chyba nie będzie. Tym razem jedziemy Claasem. Który to jest rocznik? O, 9-2, czy to jest przypadek? Nie sądzę, z racji tego, że ja jestem też 92. Jest to najlepszy rocznik. Jaka jest tutaj szerokość koszenia? Długo. 60, aha, czyli tak samo jak w John Deere, jak było. A jaka tu jest moc? A, 280 kuca, proszę Państwa. Także nie ma lipy. Ale mówię, najważniejsze chyba, co tutaj dla chłopaków jest bardzo istotną sprawą, jest klimatyzacja, co nie? Tyle godzin, no, tyle godzin w kombajnie, to naprawdę.
Powiem wam, siwy dym! Jest i Lubek, proszę bardzo. Lubek zafascynowany żniwami, dzięki mnie pokochał wieś. Oczywiście życie w polu. Proszę bardzo, joystick. Nie wiem, to jest pilot jakiś, czy co to jest?
To?
No.
Się jeździ, podnosi header, wszystko właściwie.
Aha. No, bo widzę, że się nie znam, nie? Dobra, kiera jest, no to wiem, jak kiera wygląda, wiadomo. No więc jak widzicie tutaj, no jest ciasno na jedną osobę w sumie faktycznie. A ja myślałam, byłam przekonana, że tutaj jeszcze się zmieści druga, nie? Ale tu cały system jest przecież elegancko. A na jakim etapie już jesteście, żniw kończycie?
Dopiero zaczynamy.
Dopiero zaczynają, bo widzicie, bo na wsi to tak różnie bywa. Niektórzy zaczynają, tak jak Adek chyba w zeszłym tygodniu czy 2 tygodnie temu, a mamy już sierpień, no i wy teraz zaczynacie, bo chyba zależy to od co się uprawia, nie? I od klimatu, no dokładnie. A teraz różnie bywało. A no i właśnie, warto wspomnieć o glebie. Jeżeli jesteście ciekawi, dlaczego wychodzi się czarnym, no nie tylko dlatego, że się siedzi, ale tutaj właśnie Michał mu opowiada, że od czasu do czasu jest awaria łańcucha, tak? Mówię?
Dokładnie.
No, dlatego też rolnicy wyglądają tak, a nie inaczej. Życie na wsi nie jest piękne, kolorowe, tylko to jest naprawdę ciężka, ciężka, sumienna praca. No, tu są piękne jeszcze koniki, może później tam pójdziemy. Dobra, ja wyskakuję tutaj, proszę bardzo, ziomeczka opuszczam. Będę musiała teraz wysiąść, zobaczymy, czy mi się to uda. Jak to się odczepia? No. Się, czy nie? Może nie.
Zaraz będziemy stąd spierdalać.
Patrzcie, a to są słynne nasze pandy. Marczowskie pandy. Ciekawe, czy podejdą, czy też nie. Nie wiem, jaka jest reakcja krów. Znaczy w sumie pand.
Zobacz, czy tam są byki.
Ja już raz przed czym? Przed owcami ja tak uciekałam.
Tak, no.
Weszłam w zagrodę i one zaczęły wszystkie pędzić na mnie. I się wystraszyłam. Nie, dobra, obraziły się. Ale spójrzcie, jakie fajne. Robimy próbę nawoływania krów. Dawaj, Esio.
Ono tu, ej!
Dawaj.
Krowa!
Pa, idą ty!
Może po imieniu.
Idą!
Ty.
Może po imieniu.
No to dawaj, Krasula.
Krasula!
Krasula, Mućka!
Hono!
Nie ma.
Bo się zastanawiamy, jak tego. Ej, ty, one, ej, idą tutaj.
Myślę, że to na dole jest pod prądem.
Może tak o, cip cip, taś taś.
Kici kici, taś taś. Do lwa, kurwa, do lwa.
<laughs>
To idziemy jeszcze tam podejść do tego, ale nie wiem, czy one podejdą. Możemy spróbować, jestem uwolona? Wiem, że miałam tutaj czarne coś na tego i pytałam się, on się mnie pyta, wiesz, dlaczego rolnik jest czarny w kombajnie i powiedziałam, że nie.
Kobieta pracująca.
On mówi, bo czasami łańcuch spada.
To zupełnie jak w rowerze.
To może podejdziemy, dobra, to zrobimy próbę.
Jaki jest w ogóle plan dnia?
No trzeba pójść, zobaczyć, nagrać. No i pewnie się zastanawiacie, gdzie jest Oliwier. Na pewno. Ktoś sobie zada to pytanie. Oliwier jest w dobrych rękach u cioci sołtysowej. No, możecie już ją kojarzyć przecież z naszych odcinków i z ciocią Wiki oraz z prababcią, więc jest w dobrych rękach. A my mamy czas chwilę się poszlajać.
A więc mamy wszyscy taką próbę generalną. Ciocia chwilę z Oliwierem, my sami jak się poczujemy bez Oliwiera.
Tak, tak. No widać, jak nam lejce puszczają, nie?
<laughs> Ogólnie.
Nie wiemy, co mam zrobić. Ty dawaj, chodź, idziemy tam. Albo zawołamy konie, krowę, wszystko. Esio proponuje 10 euro.
Nie, to za mało, co ty.
Za ile? Za stówę? Dotkniesz za stówę?
Za 100 euro?
Nie.
Za 1000 euro to dotknę.
Myślałam, że za stówę, luźna stówa.
Nie, za 1000 euro dotknę to.
No przecież nikt takiej kasy nie wyłoży, no bez przesady. Hej, tak, jeżeli robimy...
Ale zastanawiam się, za jaką cenę dotknąłbym to językiem i chyba takiej ceny nie ma.
Ty, ale ty masz dobre pomysły językiem. No.
Ale kiedyś jak byłem mały, i to jest taki autentyczny fakt, w sumie nie wiedziałem jeszcze, że to jest pastuch, to z kuzynką właśnie przyszliśmy też na takie pola, tam były za dziadka domem, no i właśnie dotknąłem, nie? I pokopało mnie kiedyś.
Ale, aha.
Ale niechcący, nie? Niechcący, byłem małym dzieckiem jeszcze. Znaczy, no miałem tak z 10-8 lat.
I nic ci się nie stało, nie?
Nie, ale to nie kopię aż tak bardzo, dlatego teraz już bym się nie bał aż tak bardzo.
No ale skutki są do dzisiaj.
<laughs>
Jesteśmy już na miejscu, proszę bardzo, to jest ciotka sołtysowa, kojarzycie? Ciocia Wiki też kojarzycie z różnych vlogów i nie uwierzycie, Oliwier dalej śpi. Ciota się śmieje, że nie ma to jak na wsi, dzieci śpią, proszę bardzo.
A u mnie drugi raz to samo, żniwa, a ja z miasta przywiozłem słomę w butach.
Tak, to jest mój lubek, nie?
<laughs>
No takie śmieszki, chiszki. Jest i piękne ciasto, zaraz spróbujemy, co to za wynalazek. Jest to ciasto ze śliwkami i z maślanką.
Pyszne, przepyszne, bardzo dobre.
A, twoje ulubione?
Moje ulubione, zdecydowanie.
Jak wszystko u babci, nie? To jest lubek.
Tak, ale to ciocia piekła, tak?
Jeżeli chcecie przepis, piszcie w komentarzach. Tak, jesteśmy w domu. Chciałam pokazać, co dostaliśmy od babci. Pokaż, co dostaliśmy.
Tu są dary, tutaj są gołąbki, a tu są dary ziemi.
Tak.
To od rodziców, czyli cukinie i w sumie nie wiem co jeszcze. Cebulę na pewno czuję.
Dynia, cebula, nie czosnek, tylko ziemniaki oraz fasolka szparagowa, więc Thermomix będzie odpalany. Coś zobaczymy. No i co, idziemy trochę wychillować, nie? Lubek?
Pewnie, pewnie.
Chill bomba.
Idziemy pooglądać inne kanały na YouTubie.
Tak, zainspirować się.
Bo są nowe odcinki.
Tak, jeżeli podobał Wam się dzisiejszy vlog, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się następnym razem. <laughs>